Siemanko, widzowie, w kolejnym filmie. Tutaj jestem przy trzydzieści pięć dwanaście. Tu leci olej i sobie przyszłem z benzyną i to wyczyścić, jak będzie odpalony. Będę się zobaczyć, skąd to cieknie w końcu, bo było tu całe, tu, o tak. To chyba tutaj jest to, no bo najgorzej to jak uszczelka pod miską. Zobaczymy. No to do zobaczenia później w dalszej części odcinka, albo jak tutaj też będę robił jeszcze. To cześć. No a pogoda na dworze dopisuje, ale nie otwierałem drzwi. No i tu czemu ja słabo to nagrywa. No bo nie trzeba zrobić. To nic nie kapie chyba, jak mi się wydaje. Co to taki, a no to nowy. Ile miał? dwa, dwieście trzydzieści sześć. Jest dwa tysiące trzysta trzynaście, więc jeszcze troszkę. W maju się wymieni. Ale o. Ja sobie trochę <laughs> lampę tak w dół. A dam ją wyżej już. O kurde. No coś takiego. Nie wyciek usunięty na tą porę. Zobaczymy później. A, jeszcze wam pokażę, skąd cieknie. Bo nie ciekło. O, z tego to tam wystaje, czekajcie. O, z tego tu. Wiem, jakoś super. O, z tego, czekajcie.
Pan mechanik, koszula z flaneli, to największy z lokalnych kusicieli. Spodnie na szelkach, dziewczyny się garną, lecz on jest wybredny, nie zajmuje się blacharką. Pan mechanik po melanżach, je, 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 bierze dziewczyny na warsztat. O, coś postuka, coś posprawdza. No to teraz będzie jazda. Opa! Na ścianie wisi kalendarz z gołą panią. Gdy pije kawę, to spogląda na nią. Oczy jak anioł, zderzaki pierwsza klasa. Przerwa się kończy, on do roboty wraca. On nie ma kaca, jest profesjonalistą. Naprawi wszystko, hamulce nie piszczą. Ale gdy przychodzą weekendy, zamienia buty z noskiem na lakierki. O! Hej, hej! Pan mechanik po melanżach, je, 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 bierze dziewczyny na warsztat. O, coś postuka, coś posprawdza.
No to teraz będzie jazda. Hopa! Nie tyka się modeli z dużym przebiegiem, niby niebite, a totalne badziewie. Ładne na wierzchu, a jak zajrzał pod maskę, to go cofnęło i nie chciał za to brać się. I nawet kiedy widujesz go w kantorach, on wciąż pracuje, wymienia cztery koła. Dba o samochód, nie szczędzi mu benzyny, a na weekendzie sam uzupełnia płyny. Hej, hej! Pan mechanik po melanżach, je, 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 bierze dziewczyny na warsztat. O, coś postuka, coś posprawdza. No to teraz będzie jazda. Hopa! Silnik pracuje, światła na długie, cylindry na głowach, a tłoki pod klubem. Pan mechanik po melanżach, je, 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 bierze dziewczyny na warsztat. O, coś postuka, coś posprawdza. No to teraz będzie jazda. Hopa!
Miły tak dla mnie twój cygara, dym w ciemnym szkle, coś na dnie i stary film, miejski szyk i na żel, włosy w tył, taki styl, taki styl. Mm, mm. Pamiętasz po imprezie Starbucks był, był. Zabrałeś mnie na kawę, niezły deal, deal. Gdzieś tam pisałam o tym znowu ty, ty tak patrzysz na mnie, że rumieńce kradniesz. A ja cię lubię, aż do tak myślę już lubię, lubię już. I mam nadzieję, że ty też mnie chcesz. Pachniesz jak bezcenny zestaw, lubię cię, lubię cię jak naprawdę tak, ja cię lubię. Aż do myślę już lubię, lubię już. I mam nadzieję, że ty też mnie chcesz. Pachniesz jak bezcenny zestaw, lubię cię, lubię cię jak naprawdę lubię.
Całe dnie zapisuję twój obraz, byś w każdej chwili mógł w moim iPhonie być. Lubię, gdy na gitarze podgrywasz mi taki styl, taki styl. Mm, mm. Pamiętasz, po imprezie Starbucks był, był. Zabrałeś mnie na kawę, niezły deal, deal. Gdzieś tam pisałam o tym, znowu ty, ty tak patrzysz na mnie, że rumieńca kradniesz. A ja cię lubię, aż za bardzo, że sam się już lubię, lubię już i mam nadzieję, że ty też.